To są tłumy, rada sołecka to
Ale, ale tak naprawdę spójrzcie, wydaje się, że fragment drogi zrobiono sto pięćdziesiąt metrów słupka z chodnikiem, nic więcej nie widać. A tu jest ponad dwa miliony złotych w to wnętrze od mostu, łącznie z przepustami, cała nowa konstrukcja. Myślę, świetny wykonawca, przedsiębiorstwo Robik Mostowiec Drogowy Gliwice. Naprawdę świetne doświadczenie, bo, bo jak podpisywaliśmy umowę, to rozmawialiśmy o tym z prezesem i efekt po pierwsze terminowy, po drugie jakościowy, a po trzecie to co najważniejsze, bezpieczeństwo dla mieszkańców, szczególnie tych najmłodszych.
Zdecydowanie tak.
Tam za rogiem szkoła, tam druga część miejscowości, która ma teraz bezpośrednie połączenie drogą pieszą do szkoły, lewą, prawą stroną, obojętnie. I co najważniejsze, jakość. Nie ma zwężenia na moście, jest pełna sześciometrówka, a to oznacza, że dwa samochody spokojnie i bezpiecznie mogą się mijać. Myślę, że dziękujemy bardzo wykonawcy, dziękujemy także panu burmistrzowi, który nas odwiedził, za wsparcie.
Chodź tu bliżej, nie bój się. Ja się nie boję.
sto tysięcy złotych do tej inwestycji to także wsparcie z gminy Strzelce.
Chodź tu bliżej. Stówę dał, nie? No co? Chodź tutaj.
Znaczy to jeszcze poprzedni burmistrz, ale pan burmistrz nie zabrał, E, więc to najważniejsze.
Chodź tu, Janusz.
E, I z tego punktu widzenia udało nam się to szybko zrealizować.
Najważniejsze, że nasz kochany jest.
Już będzie zawsze dobre.
pięćdziesiąt procent z Funduszu Rozwoju
Zawsze będzie dobry.
Już będzie zawsze dobre.
Dróg, pięćdziesiąt procent z dochodów własnych powiatu, siedemdziesiąt dwa tysiące to ta część chodnikowa dodatkowa do inwestycji, która łączy ciągi piesze i jezdne, bo przecież rowerami też możecie spokojnie na tej części jeździć.
To nie być tak. Przemysłowe ci chodzi małe, bo jeszcze jeszcze nie chociaż koszty są troszkę większe niż inspektora sami zapłacimy, ale dwadzieścia tysięcy byśmy dali.
Co najważniejsze, szybko, w terminie, w najmniej ruchliwym okresie wakacyjnym. Od dzisiaj już można swobodnie jeździć.
Tylko śmieci.
Dziękuję bardzo, dziękuję również panu Janowi Zubkowi i panu szczególnie Bednarkowi, wicestaroście, który nadzorował całą sprawę.
Czy ja mogę zabrać głos?
Ten chodził jako mieszkaniec, ten chodził z tytułu nadzoru. Wszystko fajnie, jest z nami także i wykonawca, i nadzór inwestorski, więc panu również dziękuję. No i drogi, panowie, dzięki, bo to wasza praca codzienna definiuje jakość naszych poczynań samorządowych, a co najważniejsze, jak widzę panie i się uśmiechają, czyli są zadowolone, czyli się udało, to najważniejsze. O, tu pani Regina też się uśmiecha, widzę, że takie echo Suchej teraz i, i co najważniejsze, Jasiek, proszę cię bardzo.
Echo złyszczane. Proszę Państwa, ja jestem bardzo dumny z tego, żeśmy się tu wszyscy w takim gronie zebrali. Pan starosta skromny jak zawsze nie powiedział o jednym, że no w tej chwili to my jako zarząd decydujemy, a on czuwa nad całością. Ja chciałem też podziękować w imieniu mieszkańców. Przede wszystkim, Waldek, tobie, że Sucha, ja, ja, ja się tego nie wstydzę powiedzieć, Sucha ma duże, duże poparcie, trzeba powiedzieć, pana starosty. Możecie to potem wykorzystać.
Wykorzystamy.
Wykorzystacie to do, do niecnych celów. Powiem jedno, takiej budowy to bym sobie życzył wielu. Naprawdę, poczynając już od naszych dróg, gdzie nie było żadnych uwag typu czasowych.